Szok, niedowierzanie i rozpacz zagościły w domach milionów ludzi na całym świecie. Stało się to cztery lata temu, dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, gdy dowiedzieliśmy się o śmierci Kobe'ego Bryanta. Przed wami opowieść o nim i o innych sportowcach, którzy odeszli w katastrofach lotniczych. Na dokładne opisanie dokonań Bryanta w ciągu jego dwudziestoletniej przygody z Los Angeles Lakers potrzebowalibyśmy osobnego programu. Osiągnął status legendy, był jednym z najlepszych w historii koszykówki. Nie bez powodu nagrodę M V P Meczu Gwiazd nazwano jego imieniem. Sam został wybrany osiemnaście razy do takiego spotkania. Dwukrotnie uznawano go najlepszym graczem N B A Finals, a raz sezonu zasadniczego. Bogatą karierę zakończył w dwa tysiące szesnastym roku z pięcioma tytułami mistrzowskimi na koncie. Celem, jak się okazało jego ostatniej podróży, był mecz koszykówki. Bryant wraz z trzynastoletnią córką Gianną i sześcioma innymi osobami, w tym między innymi trenerem baseballa Johnem Altobellim, wybierali się na mecz do Mamba Sports Academy. Kobe miał być trenerem drużyny, w którym występowała Gianna. Za sterami helikoptera siedział doświadczony Aya Zobayan. To po jego błędzie doszło do katastrofy. Jak wynika z dochodzenia, u pilota doszło do dezorientacji przestrzennej. Zobayan myślał, że wznosi się ponad gęstą mgłę, a w rzeczywistości opadał. O dziewiątej czterdzieści pięć czasu lokalnego, niecałe czterdzieści minut po starcie, helikopter uderzył obok góry w miejscowości Calabasas. Wszystkie dziewięć osób zginęło na miejscu. Po tragedii doszło do wielu upamiętnień. Michael Jordan ze łzami w oczach mówił, że wraz ze śmiercią Kobiego zginęła część jego samego. Na miejscu wypadku tymczasowo postawiony został monument przedstawiający Bryanta i jego córkę. ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przed obiektem Lakersów odsłonięty zostanie nowy pomnik legendy. osiem, dwa, dwadzieścia cztery. Liczby nie są przypadkowe. Bryant rozgrywał mecze z ósemką i dwudziestką czwórką na plecach. Z dwójką występowała Gianna. Do podobnej tragedii doszło piętnastego września dwa tysiące siódmego roku. Wtedy również helikopter rozbił się po błędzie pilota. Tylko że w tym przypadku pilot był jednocześnie sportowym bohaterem naszej opowieści. Colin McRae Rally. Myślę, że duża część z nas grała lub chociaż słyszała o tej popularnej serii gier wyścigowych. Pierwsza część wyszła w dziewięćdziesiątym ósmym roku, gdy tytułowy Colin McRae znajdował się w czołówce kierowców rajdowych na świecie. Trzy lata wcześniej Szkot został pierwszym brytyjskim rajdowym mistrzem świata. Łącznie wygrał dwadzieścia pięć rajdów W R C. Za wybitne osiągnięcia sportowe odznaczono go Orderem Imperium Brytyjskiego. Charakteryzował go szybki i ryzykowny styl jazdy. Niestety, natura szukająca wrażeń doprowadziła do katastrofalnego końca.
McRae pilotował helikopter, który rozbił się niedaleko domu sportowca po zderzeniu z drzewami. Szkot podróżował ze swoim pięcioletnim synem Johnem, sześcioletnim przyjacielem chłopca Benem i z Grahamem Duncanem, przyjacielem samego kierowcy. Wszyscy zginęli. Cztery lata po wypadku szeryf Nicola Stewart stwierdziła, że McRae wykonywał niepotrzebne i niebezpieczne loty na niskich wysokościach. Co więcej, nie miał wystarczających licencji i kwalifikacji, aby pilotować maszynę. Państwo Porcelli, rodzice sześcioletniego Bena, nie wyrazili zgody, aby ich syn wsiadał do helikoptera. Będąc przy temacie brytyjskich kierowców, nie sposób nie zatrzymać się przy Grahamie Hillu. Tak samo jak McRae. Zginął, pełniąc rolę pilota. Hill uznawany jest za jednego z najbardziej kompletnych kierowców, którzy kiedykolwiek rywalizowali na torach wyścigowych. I to nie tylko ze względu na dwa mistrzostwa Formuły jeden. Brytyjczyk jako jedyny w historii sięgnął po potrójną koronę sportów motorowych, na którą składają się triumfy w Grand Prix Monaco w Formule jeden, Indianapolis pięćset i całodobowy wyścig Le Mans. Niewiele zapowiadało jego sukcesy, gdyż do świata sportów motorowych wszedł w wieku dwudziestu pięciu lat, rok po zdaniu prawa jazdy. Chcąc skoncentrować się na zarządzaniu stworzonym przez siebie zespołem F jeden Embassy Hill, w siedemdziesiątym piątym roku zakończył karierę. Pod koniec listopada tego samego roku drużyna testowała nowy bolid na torze Paul Ricard we Francji. Do Anglii wracali awionetką pilotowaną przez samego Hilla. Oprócz niego na pokładzie było pięciu innych członków ekipy, w tym kierowca Tony Bryce. Na wysokości wsi Arkley w gęstej mgle awionetka z wysuniętym już podwoziem zahaczyła o drzewo. Po zderzeniu z kolejnymi rozbiła się na ziemi. Cała szóstka zginęła na miejscu. Śledztwo nie dało jednoznacznych wniosków, ale najprawdopodobniej doszło do błędu pilota. Niedługo po tragedii Embassy Hill przestał istnieć. Z Francji na Wyspy Brytyjskie leciał również Emiliano Sala. Argentyńczyk miał rozpocząć nowy rozdział w swojej karierze po transferze z F C Nantes do Cardiff City. Zamiast tego jego przygoda tragicznie skończyła się na dnie kanału La Manche. Sala w Nantes występował od dwa tysiące piętnastego roku. Sezon osiemnaście dziewiętnaście był dla niego przełomowy. Na początku grudnia obok Kyliana Mbappé był najlepszym strzelcem Ligue jeden. Obaj mieli po dwanaście trafień. Wysoką formą przykuł uwagę Cardiff City. dziewiętnastego stycznia oficjalnie podpisał kontrakt z występującym wówczas w Premier League klubem. Wrócił jeszcze do Nantes, aby pożegnać się z kolegami i spakować pozostałe rzeczy. Dwa dni później odbył się jego ostatni lot. Piłkarz do Cardiff podróżował z tym samym pilotem i w tym samym samolocie, którym wcześniej dotarł do Francji. Maszyna zniknęła z radarów na wysokości wyspy Alderney.
Poszukiwania długo nie przynosiły skutku. Dopiero trzeciego lutego na dnie kanału La Manche odnaleziono wrak, a cztery dni później wydobyto ciało piłkarza. Pilot David Ibbotson, którego ciała nie znaleziono, już po pierwszej podróży skarżył się na stan techniczny maszyny. Jego licencja do latania tym samolotem wygasła w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku. Nie miał też uprawnień do pilotowania w nocy. W ciele Sali znaleziono wysokie stężenie tlenku węgla, który dostał się do środka maszyny i prawdopodobnie zatruł też pilota. Do sieci wyciekło ostatnie nagranie Argentyńczyka, które wysłał swoim przyjaciołom na WhatsAppie. Mimo że brzmi na nim dość spokojnie, opowiada o tym, że samolot wygląda, jakby miał się za chwilę rozpaść. Ostatnie zarejestrowane słowa to boję się.
Papá, qué miedo que tengo.
Śmierć w katastrofie lotniczej jako aktywny sportowiec poniósł także Payne Stewart. Okoliczności tego zdarzenia są na tyle nietypowe, że tragedia z udziałem amerykańskiego golfisty i pięcioma osobami, które zginęły obok niego, wydarzyła się tak naprawdę cztery godziny przed rozbiciem samolotu. Stewart był barwną postacią w świecie golfa. Fotoreporterzy uwielbiali robić mu zdjęcia ze względu na ekstrawagancki ubiór. W kwestiach stricte sportowych podziwiany był za płynny i stylowy zamach. Wygrał jedenaście turniejów w P G A Tour, w tym trzy o najwyższej randze. W czerwcu dziewięćdziesiątego dziewiątego roku drugi raz w karierze triumfował w U S Open. Szansy na obronę trofeum już nie miał. Cztery miesiące po wspomnianym sukcesie, dwudziestego piątego października, leciał z Orlando do Teksasu na kończący sezon turniej. Oprócz niego w Learjecie trzydzieści pięć znajdowało się trzech innych pasażerów i dwóch pilotów. Kontrolerzy ostatni kontakt z załogą mieli osiem minut po starcie. Na kolejne próby komunikacji odpowiadała cisza. Do samolotu, który utrzymywał się w powietrzu, podlatywały F szesnaście, aby sprawdzić stan maszyny. Nie zauważono żadnych widocznych uszkodzeń, ale zaobserwowano zamrożoną szybę. Okazało się, że w kabinie samolotu doszło do dekompresji. Obniżenie ciśnienia doprowadziło z kolei do hipoksji, czyli niedotlenienia. Wszystkie osoby na pokładzie były nieprzytomne, a samolotem kierował autopilot. Po niemal czterech godzinach wyczerpało się paliwo, a Learjet trzydzieści pięć z wielką prędkością spadł na niezaludniony teren. W naszych opowieściach nie może zabraknąć wypadków, które dotykały całe drużyny. Wśród ofiar znaleźli się między innymi zawodnicy dwóch wielkich piłkarskich marek: Grande Torino i Busby Babes. Zacznijmy od Włoch. Obecnie Torino postrzegane jest raczej jako średniak Serie A i słabszy sąsiad Juventusu. W latach czterdziestych był to jednak prawdziwy hegemon, którego zawodnicy tworzyli trzon reprezentacji Włoch. W maju czterdziestego dziewiątego roku Grande Torino wracało z towarzyskiego meczu w Lizbonie. Widoczność w Turynie była bardzo mocno ograniczona z powodu gęstej mgły. Do tego dochodziły mocne podmuchy wiatru.
Piloci zaczęli obniżać maszynę. Nie zdając sobie sprawy z ich dokładnego położenia, z prędkością stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę wlecieli w ścianę bazyliki położonej na wzgórzu Superga. Oprócz osiemnastu piłkarzy na miejscu zginęli członkowie sztabu, pracownicy klubu, dziennikarze i załoga. Łącznie trzydzieści jeden osób. Dwa dni po katastrofie, na wniosek innych drużyn, Torino, które pewnie zmierzało po piąty z rzędu tytuł Serie A, zostało mistrzem kraju. Wypadek pozostawił traumę we włoskim futbolu. W następnym roku reprezentacja na mundial w Brazylii wybrała się statkiem. Bodaj najbardziej znaną katastrofą lotniczą w świecie futbolu jest ta z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, mimo że w Monachium samolot nawet nie wzbił się w powietrze. Manchester United wracał z Belgradu, gdzie po remisie trzy do trzech z Crveną Zvezdą zapewnił sobie udział w półfinale Pucharu Europy. Prowadzonej przez Matta Busby'ego drużynie, której średnia wieku wynosiła dwadzieścia dwa lata, wróżono wieloletnią dominację europejskiej piłki. W Monachium samolot zatrzymał się, aby zatankować paliwo. W śnieżnych warunkach piloci podjęli dwie nieudane próby startu. Trzecia okazała się katastrofalna. Podczas rozpędzania samolot podniósł dziób, jednak wpadł w gęste błoto pośniegowe, które zalegało na pasie. To spowolniło maszynę, uniemożliwiając wzniesienie się. Samolot opuścił pas i rozbił się o pobliski dom. Inne części uderzyły o drzewo, a także drewniany garaż z pojazdem, który wybuchł. Z czterdziestu czterech osób na pokładzie dwadzieścia trzy zginęły, niektóre dopiero w szpitalu. Odeszło ośmiu graczy i trzech pracowników Manchesteru United. Wśród ocalałych znaleźli się między innymi Busby, który odbudował klub i sięgał z nim jeszcze po dwa mistrzostwa i Puchar Europy, a także dwudziestoletni wówczas Bobby Charlton, który został jednym z najlepszych piłkarzy w historii. Większości z nas nie było jeszcze na świecie, gdy dochodziło do historii z Grande Torino i Busby Babes. Duża część musi już jednak pamiętać to, co stało się w dwa tysiące szesnastym roku. Gdy słyszymy nazwę Chapecoense, skojarzenie nasuwa się automatycznie. Brazylijska drużyna Chapecoense wybierała się na historyczny dla niej finał turnieju Copa Sudamericana. Celem podróży było kolumbijskie Medellin. Samolot wystartował z boliwijskiego Santa Cruz de la Sierra. czterdzieści minut przed planowanym lądowaniem pojawił się komunikat o zbyt małej ilości paliwa. Załoga nie zgłosiła jednak krytycznej sytuacji, aby mieć priorytet lądowania. Maszyna rozbiła się o zbocze góry, osiemnaście kilometrów od lotniska. Głównymi przyczynami katastrofy było złe rozplanowanie lotu i niewłaściwe decyzje załogi, które doprowadziły do wyczerpania zasobów paliwa. siedemdziesiąt jeden na siedemdziesiąt siedem osób zginęło, w tym niemal cała drużyna. Odbyła się akcja ratunkowa. Przeżyło sześciu ludzi, w tym trzech piłkarzy.
Jedną z ofiar był trener Caio Junior, który krótko po awansie do finału Copa Sudamericana powiedział: „Gdybym jutro umarł, umarłbym jako szczęśliwy człowiek”. Jego drużyna ostatecznie została triumfatorem rozgrywek. Puchar przyznano jej po wniosku drugiego finalisty Atletico Nacional. Pozostajemy w Ameryce Południowej, ale cofamy się o kilkadziesiąt lat. Mimo że od tej tragedii minęło już sporo czasu, obecnie znów jest o niej bardzo głośno. Wszystko za sprawą filmu Śnieżne Bractwo. Chętnie oglądana Netflixowa produkcja zbiera pozytywne recenzje. Trudno się temu dziwić, gdyż trzymająca w napięciu i pełna dramatów fabuła może się podobać. Problem w tym, że film oparty jest na faktach. trzynastego października siedemdziesiątego drugiego roku urugwajska drużyna rugbystów Old Christians Club wraz ze znajomymi i członkami rodzin leciała na mecz do Santiago w Chile. Piloci źle oszacowali swoje położenie. Zaczęli obniżać lot w momencie, gdy samolot nadal był nad Andami. Po uderzeniu w górę oderwane zostało prawe skrzydło i tylna część samolotu. Po tym jak odpadło lewe skrzydło, sam kadłub ślizgał się przez kilkaset metrów po zboczu. Na pokładzie znajdowało się czterdziestu pięciu ludzi, z czego trzydziestu trzech przeżyło bezpośredni wypadek. Walka o przetrwanie jednak dopiero się zaczynała. Kolejne osoby umierały z powodu odniesionych obrażeń. Ci w lepszym stanie walczyli z ogromnym mrozem, głodem, a nawet lawiną. W pewnym momencie podjęli dramatyczną decyzję, że jedynym sposobem na przetrwanie jest zjedzenie ciał zmarłych, którzy byli przecież ich przyjaciółmi czy członkami rodzin. Niestety akcje poszukiwawcze nie przyniosły skutku, dlatego rozbitkowie sami musieli szukać ocalenia. Po wyprawie dwóch z nich w końcu dopięli swego, natrafiając na chilijskich pasterzy. W końcu, ponieważ od momentu rozbicia do ratunku minęły siedemdziesiąt dwa dni. Ostatecznie ocalało szesnaście osób. Nasze opowieści zakończymy w Polsce. czternastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w katastrofie lotniczej nieopodal warszawskiego Okęcia zginęło osiemdziesiąt siedem osób, w tym między innymi słynna piosenkarka Anna Jantar. Na pokładzie samolotu znajdowała się również pięściarska reprezentacja Stanów Zjednoczonych. Zespół liczący czternastu amatorskich pięściarzy i ośmiu członków sztabu leciał do Polski, aby odbyć walki w Krakowie i Katowicach. Jako że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku igrzyska w Moskwie zostały zbojkotowane przez U S A, amerykańscy bokserzy mieli zaprezentować się w różnych europejskich krajach. Lot z Nowego Jorku przebiegał prawidłowo. Na minutę przed lądowaniem w Warszawie załoga poinformowała kontrolę lotów o tym, że nie zaświecił się wskaźnik wysunięcia podwozia. Szykowano się do drugiego podejścia, ale wówczas doszło do zniszczenia turbiny lewego silnika. Jej części uszkodziły dwa inne silniki i układ sterowania.
Pilot stracił kontrolę nad maszyną, która przez dwadzieścia sześć sekund bezwładnie opadała, rozbijając się na terenie Fortu Okęcie Twierdzy Warszawa. Ofiary tej tragedii zostały upamiętnione w różny sposób. Jeśli chodzi o pięściarską reprezentację U S A, wybudowano pomnik w formie graniastosłupa, na którym leży znokautowany bokser. Pierwotnie stał przy stadionie Skry Warszawa, ale przeniesiono go w pobliżu Centrum Olimpijskiego. Taki sam monument znajduje się na terenie Ośrodka Przygotowań Olimpijskich Kadry U S A w Colorado Springs. Niektórzy amerykańscy pięściarze uciekli śmierci, gdyż nie wybrali się do Polski przez kontuzje czy inne powody. Jednym z nich był Tony Tucker, który później został mistrzem świata wagi ciężkiej I B F. Tytuł stracił bardzo szybko, po sześćdziesięciu czterech dniach. W dwunastorundowym boju przegrał z Mike'iem Tysonem. Jeśli znacie inne podobne historie, które nie zostały uwzględnione w tym odcinku, podzielcie się nimi w komentarzach. A jeśli nie chcecie przegapić kolejnego odcinka sportowych opowieści, zostawcie suba i kliknijcie w dzwoneczek. Cześć!